GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Basia Gołębiowska, TV Reklama, jest ze mną Michał Kuźnicki, dyrektor do spraw marketingu w firmie DK by Dorota Kuźnicka. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Czy trudno było zorganizować tak wspaniały pokaz?
Wie pani co, jeżeli robi się 20. pokaz mody, bo to był 20. pokaz mamy, jest troszeczkę prościej. Ja osobiście jestem obecny przy piątym. Oczywiście jako małe dziecko byłem gdzieś tam obecny cały czas, ale jako tutaj na tak ważnej pozycji to jest mój piąty pokaz. I rzeczywiście, jeżeli ma się zgrany team, a ja taki mam, który gdzieś tam sam złożyłem, tak, powolutku wdrażając się, można powiedzieć, w firmę, jest nam o wiele łatwiej. Jest to ogrom pracy. Jeżeli chodzi o samego mnie, można powiedzieć, że te 3 noce tak przysłowiowe nie było snu, ale wyszło wszystko na pięknym poziomie. Mamy fenomenalną frekwencję, jeżeli chodzi nawet o naszych partnerów, są bardzo zadowoleni, więc ja też nie mogę być niezadowolony.
Czy ty zawodowo spełniasz się całkowicie na stanowisku dyrektorskim, czy masz jeszcze jakieś inne plany biznesowe, które chciałbyś realizować w przyszłości?
Skupiam się, wiesz, nie można ciągnąć trzech srok za ogon, tak się mówi, więc skupiam się typowo teraz i wyłącznie na rozwoju marki DK. Mamy zamiar wejść na kolejne rynki do końca tego roku. I co mogę powiedzieć? Jestem szczęśliwy na tej pozycji i bardzo się cieszę, że mogę w tym wszystkim uczestniczyć i możemy tworzyć show na najwyższym poziomie. I jeżeli chodzi o Polskę, o Bydgoszcz, nie trzeba lecieć do Mediolanu, nie trzeba lecieć do Paryża, można mieć tutaj to wszystko w Polsce.
Czyli to są najbliższe plany rozwoju firmy państwa?
Najbliższe plany to jest ekspansja właśnie tych rynków zagranicznych. Mamy ochotę wejść jeszcze na jedną większą platformę sprzedażową, jeżeli chodzi o platformę internetową. Jesteśmy już na Modivo, to jest nasz ogromny sukces. A powolutku nie mogę jeszcze zdradzać, bo tak mamy zapisane w kontraktach, ale na pewno będzie się działo i cały czas trzymamy rękę na pulsie, jeżeli chodzi o biznes modowy w Polsce.
A czy ty chciałbyś, aby Dorota Kuźnicka poszerzyła swój asortyment o produkty męskie? Czy z dumą byś je nosił?
Jak najbardziej, jak najbardziej. Wiele razy mamy takie gdzieś tam przejawy, gdzie mogłaby ta kolekcja męska się w końcu pojawić, ale mama tworzy dla kobiet, jest z tego bardzo zadowolona, bardzo szczęśliwa i nie chce ingerować, jeżeli chodzi o jej kreatywność właśnie w tym zakresie. Można powiedzieć, że ta kolekcja męska pochłonęłaby bardzo dużo czasu i tej kreatywności, więc na razie skupiamy się tylko i wyłącznie na paniach, a na panów jeszcze przyjdzie czas.
A do jakiej grupy docelowej skierowane są produkty marki DK?
Wiesz co, nie ma tutaj przekroju, bo jeżeli spojrzymy na to, jakie modelki nawet szły w dzisiejszym pokazie, to przekrój mamy od bardzo, bardzo młodych pań i bardzo, bardzo dojrzałych pań, więc tutaj możemy naprawdę porównać to, że marka DK jest dla każdego i my chcemy zawsze to przekazać, że my nie szyjemy tylko i wyłącznie na tak zwany runway, tylko szyjemy na co dzień, że to można ubrać na co dzień i może to nosić każdy. Mamy krawiectwo na miejscu w Bydgoszczy, mamy ochotę mieć jeszcze parę punktów w Polsce i tam też wprowadzać nasze innowacyjne rozwiązania, jeżeli chodzi o właśnie szycie i sprzedaż, więc warto nas obserwować, warto się w naszym świecie, można powiedzieć, troszkę zakochać, bo robimy to troszeczkę inaczej.
Właśnie, na waszych social mediach można zobaczyć, że nawiązaliście współpracę z konkursem Miss Polonia. Są też dzisiaj wśród gości obecne trzy finalistki konkursu. Jest to związane z tym, że współpracujecie?
Tak, współpracujemy od początku, można powiedzieć, tego roku, gdzie mieliśmy okazję być zaproszeni na galę w Zakopanem, jeżeli chodzi o wybory właśnie Miss Polonia. Ogromne podziękowania tutaj dla pana Igora Włodarczyka, który jest prezesem firmy, która organizuje to fantastyczne wydarzenie relacjonowane w telewizji polskiej. Współpracujemy razem, mamy ochotę na więcej i będziemy, mogę Państwu zdradzić też na The Look of the Year. Fantastyczna impreza w Warszawie już w tą niedzielę, więc nie mamy zbytnio czasu, musimy bardzo szybko zrobić swoją robotę tutaj i już w niedzielę jesteśmy tam u prezesa Igora, więc bardzo się cieszymy. Składam na jego też ręce ogromne podziękowania i będziemy współpracować. Warto nas śledzić, fajne postacie też gromadzimy na naszych pokazach mody, więc warto to pogłębiać i w ten nasz świat wchodzić, tak jak już mówiłem, bo zawsze przeszukujemy coś innego. Nigdy nie powtarzamy tego, co było, tylko idziemy do przodu.
Właśnie, widzę tutaj wiele wspaniałych osób i waszych partnerów. Czy mógłbyś wymienić, kto dzisiaj zaszczycił was swoją obecnością?
Wiesz co, ciężko by było <laughs> zliczyć tych wszystkich partnerów, ale są to wspaniałe firmy. Jest to od wielu lat Madbud, jest to BMW Dynamic Motors z Bydgoszczy, jest nowy fantastyczny, fantastyczny partner, jakim jest Budlex, jest to Biała Perła też z Niewieścina, fenomenalni partnerzy. Jest to oczywiście dzisiaj fantastyczni goście, Miss Polonia, druga wice Miss Polonia, nasza też bydgoszczanka, która została Miss Publiczności, Sandra Samrowska. Jest tutaj naprawdę bardzo dużo fajnych postaci, z którymi można robić wspaniałe rzeczy i to przede wszystkim są tacy nasi ludzie, to są osoby, które chcą z nami współpracować, a wtedy, jeżeli jest ta chemia, jest po prostu łatwiej i możemy robić fantastyczne rzeczy razem.
Też na początku roku chwaliłeś się nawiązaniem współpracy z firmą Modivo.
Tak jest.
Czy było warto, a raczej czy na ten moment możesz powiedzieć, że to była dobra decyzja?
Uważam, że to była bardzo dobra decyzja dla naszej marki, dlatego, żeby poszerzyć te kanały sprzedażowe. Nasi klienci chcą otrzymywać produkty najwyższej jakości i żeby ten produkt był rozpoznawalny, tak? Więc jeżeli możemy pokazywać go na tak szerokiej platformie, jaką jest Modivo, na tak szerokokątnej, można powiedzieć, gdzie z całej Polski i nawet z zagranicy ludzie wchodzą na tą platformę sprzedażową i widzą tam naszą markę, tym bardziej jesteśmy szczęśliwi i chcemy do końca roku, tak jak mówię, wejść jeszcze na jeden bardzo duży sklep internetowy i mam nadzieję, że wszystko się ułoży i będziemy tam.
Firma DK to jest firmą rodzinną i ty wielokrotnie mówiłeś o tym, że wspaniale pracuje się ze swoją mamą, prawda?
Tak jest, tak jest. DK jest firmą rodzinną, ponieważ parę lat temu, jak mama gdzieś zaczynała swoje kroki, już nie chciała tworzyć dla kogoś innego, chciała podjąć decyzję, że tworzy dla siebie, tak? Zawołała mnie, można powiedzieć, do swojego zespołu. Ja pracowałem wtedy w innym miejscu i przez te wszystkie lata udało nam się stworzyć markę, ale nie tylko markę, bo marka to jest dobre słowo, kiedy stoją za nią ludzie. My mamy fantastycznych ludzi za sobą, czy to naszych klientów, czy naszych partnerów, czy ludzi wokoło marki, którzy tak naprawdę tworzą tą markę. Począwszy od naszego całego zespołu, całego teamu, który szyje kreację, do właśnie klientek, które mogą w naszych pokazach wychodzić i ten innowacyjny pomysł myślę, że jeszcze nie raz się pojawi, ponieważ tak fantastycznych reakcji na pokaz, no powiem Państwu, że nie mieliśmy jeszcze chyba i na pewno to było coś niesamowitego i taka innowacja, że klientki idą w pokazie jeszcze oprócz profesjonalnych modelek, to mi się marzy, żeby widzieć takie coś normalnie w modzie.
Zgadza się, to było ogromne zaskoczenie, ale jeszcze wracając do tej firmy rodzinnej, czy podczas niedzielnego obiadu zdarza wam się rozmawiać o pracy, czy raczej wyłączacie całkowicie tematy związane z modą i rozmawiacie już tylko na tematy prywatne?
Ja powiem tak, jeżeli praca wiąże się z pasją, to pasją się żyje. Nie da się biznesu rozgraniczyć nieraz od życia domowego, ale my staramy się to fajnie robić, staramy się, żeby te światy się przenikały, ale w normalny sposób, mieć w tym wszystkim złoty środek i umiar, bo to zawsze jest potrzebne. Ale oczywiście, jeżeli mówisz o tym przysłowiowym obiedzie, my jesteśmy bardzo rodzinni, często jemy obiady razem w niedzielę, więc zawsze jest czas na wymianę poglądów, jeżeli chodzi, jak będziemy pracować od poniedziałku i jest czas też dla rodziny, który mamy tylko dla siebie i rozmawiamy o innych tematach.
Też niedawno zostałeś ojcem. Jak łączysz tak ciężką pracę z obowiązkami rodzicielskimi? I czy pana mama spełnia się w roli babci?
Tak jest, no mój syn ma już 4 lata, od 1 września chodzi do przedszkola, jestem z niego bardzo dumny, świetnie sobie radzi. Myślę, że jak dorośnie i zobaczy, w jakim segmencie tata działa, to też będzie gdzieś tam poniekąd dumny, bo jest to coś innego na pewno niż gdzieś tam standardowa praca, którą oczywiście też szanuję, ale jeżeli chodzi nawet o ten punkt widzenia mojego, jak się zmienił po prostu po tym, jak Karol się urodził, mój syn, to jest zupełnie co innego. Ja wiem, dla kogo co robię, wiem, że bardzo dużo teraz już ukierunkowuję na niego, chcę się skupić na nim, chcę, żeby mój syn się fantastycznie rozwijał, a dodatkowo chcę się nim cieszyć właśnie w gronie rodzinnym i tutaj mama się spełnia fantastycznie w roli babci też.
Świetnie, to już wszystkie pytania z mojej strony. Bardzo dziękuję za wywiad.
Bardzo Ci dziękuję, pozdrawiam wszystkich widzów TV Reklama i zapraszam po więcej i zapraszam na nasze social media DK by Dorota Kuźnicka Official na Instagramie. Śledźcie nas, bo warto i będzie się jeszcze bardzo dużo działo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.